Witam, dziś mija dziewięćset czterdzieści cztery dzień wojny. Nastąpił rozwój wydarzeń na frontach konfliktu rosyjsko-ukraińskiego. Chciałbym zacząć od pierwszej wiadomości dnia. Mimo wszystko wiedzą i wykonują swoją pracę. Żołnierze siedemdziesięciu dwóch Brygady opublikowali materiał filmowy ze swojej pracy podczas obrony Wuhledaru. Obrazy te są niewielką częścią całości, ale pokazują ogromne wysiłki, których wyniki są widoczne dla wszystkich, zniszczony sprzęt i cmentarz Moskali. Udaremnili setki prób przełamania ukraińskich pozycji przez Moskali, wyeliminowali wiele brygad, w tym słynną sto pięćdziesiąt piątą Brygadę Piechoty Morskiej Federacji Rosyjskiej. Obecnie sytuacja wokół Wuhledaru jest bardzo skomplikowana, co częściowo opisaliśmy w naszym poprzednim artykule. Bitwa o Wuhledar trwa nadal. Kontynuujmy z następną wiadomością. Pijany rosyjski żołnierz zaczął gadać przez radio, czego słuchali bojownicy sześćdziesięciu trzech Brygady, którzy pomnożyli wielokrotne ataki Kacap przez zero. Dobrze jest widzieć, jak moskiewskie tyłki są peloun i niszczone w tym samym czasie. Przejdźmy do następnej wiadomości. Żołnierze jednostki Skała czterysta dwadzieścia pięć Brygady pokazali wideo ze zniszczenia pirów na wschodnich obrzeżach Mykołajówki. Jest to ostatnia osada przed dużym miastem Myrnohrad, przez które aktywnie próbują przebić się Kacapowie. Presja wroga trwa w tym obszarze wzdłuż trasy Grodiwka-Mikołajewka-Krasny Jar-Kruty Jar. Przejdźmy do kolejnej wiadomości. Oto obraz przedstawiający wystrzelenie w kierunku rosyjskich celów powietrznych pocisków przeciwlotniczych M B D A A I M sto trzydzieści dwa ASRAAM produkcji brytyjskiej, zamontowanych na ciężarówce Supacat H M T w służbie ukraińskiej armii. W następnej wiadomości poinformuję o rosyjskich stratach. tysiąc pięćset osób personelu wojskowego, dwadzieścia dwa czołgi, pięćdziesiąt dwa pojazdy opancerzone, sześćdziesiąt trzy artylerie, dwa systemy wielokrotnych wyrzutni rakiet, sześćdziesiąt siedem bezzałogowych statków powietrznych, pięćdziesiąt siedem pojazdów i wreszcie dziewiętnaście pakietów sprzętu specjalnego. Chciałbym usłyszeć w komentarzach waszą opinię na temat rosyjskich strat. Kontynuujmy z kolejną wiadomością. Żołnierze dwóch batalionu podzielili się kilkoma epizodami z operacji oczyszczania terytorium Ukrainy z najeźdźców, demonstrując sukcesy i postępy osiągnięte w procesie deokupacji kraju. Taki materiał filmowy pokazuje determinację ukraińskich żołnierzy i to, jak kształtuje się sytuacja w terenie, jest częścią wysiłków zmierzających do przywrócenia kontroli nad okupowanymi terytoriami. Kontynuujmy z inną wiadomością.
jedenaście Brygada N G U rzuciła koło ratunkowe partyzantowi, który przepłynął Dniepr po wykonaniu zadania zbierania informacji o rosyjskich pozycjach. Ten incydent pokazuje odwagę i determinację ukraińskich partyzantów w wykonywaniu niebezpiecznych zadań za liniami wroga. Jest to również udany przykład wsparcia i koordynacji działań brygady z partyzantami. Kontynuujmy z kolejną wiadomością. Od początku dnia na froncie doszło do sześćdziesięciu pięciu potyczek. Kierunki Pokrowski i Kurachiw są nadal intensywnie wykorzystywane przez najeźdźców. Nasze oddziały powstrzymały wroga, obroniły swoje pozycje i udaremniły spiski Rosjan. W ciągu dnia terroryści zaatakowali kilka miast w obwodach czernichowskim i sumskim. Ataki lotnicze uderzyły w Esman, Bilowody, Żurawka, Buwalajn i Jastrubszyna, podczas gdy ogień artyleryjski został skierowany na Braski, Maluszyn, Pawliwka, Welika Pisariwka i Bojaro-Leżachy. Ponadto wróg wykorzystał dwanaście systemów obrony powietrznej do przeprowadzenia dziesięciu nalotów na terytorium obwodu kurskiego. W obwodzie wowczańskim doszło do dwóch ataków wroga w kierunku Charkowa. Wojna trwa. Wszystko odbywa się bez zakłóceń. W ciągu dnia wróg podjął kilka prób przełamania naszych pozycji w rejonie Petropawliwki, Synkiwki, Chruszkiwki, Krugliakiwki, Lozowa i Stelmachiwki. Wróg przeprowadził jeszcze pięć ataków. Na tym kierunku odnotowano dziesięć takich potyczek. Rejony Kupiańska, Kupiańska-Wuzłoje i Perszotrawnoje zostały trafione łącznie dziewięcioma bombami lotniczymi wystrzelonymi przez najeźdźców. Pięć ataków Agerse zorganizował w kierunku Lajmen. Spory wybuchły w pobliżu miejscowości Nowosadowo, Herneszczyna, Drużelubiwka i Dibrowa. Dwa starcia wciąż trwają. W rejonie Wyimki wróg próbował przebić się przez nasze fortyfikacje od strony Siwerski. Wszystko przebiega sprawnie. Niemcy użyli również bomb kierowanych w nalotach w pobliżu miast Światopokrowskie, Słowiańsk i Iwaniwci. Nasze siły nadal powstrzymują dwa ataki najeźdźców w Kaliniwce i Kliszczywce, oba w kierunku Kramatorska. Odparliśmy pięć ataków wroga w pobliżu miejscowości Stupoczki i Chrychoriwka. Stupoczki zostały zaatakowane przez Niemców niekierowanymi pociskami rakietowymi. Cztery razy w kierunku Torecka, w rejonach Dachne, Torek, Szczerbyniwka i Nelipiwka, najeźdźca zorganizował ataki wspierane przez samoloty szturmowe i bombowe. Torek znajduje się w samym środku konfliktu. Obecnie wróg nadal koncentruje większość swoich wysiłków na kierunku pokrowskim. Dziś dwadzieścia jeden razy dochodziło tu do starć o różnej intensywności. W rejonie Nowotorecka, Grodiwki, Nowogrodiwki i Maryniwki walki toczą się w sześciu punktach. W ciągu dnia samoloty sił okupacyjnych skierowały się w stronę Aleksandropola. Przejazd w kierunku Kurachiwu jest nadal najeżony trudnościami.
Obecnie trwają cztery starcia między Kostiantyniwką a Hirnykiem, a sześć ataków zostało odpartych w pobliżu Hirnyka, Cukuryny, Schelany Drugo i Kateryniwki. Cztery starcia mają obecnie miejsce w okolicach Wugledar i Wodianyi w kierunku Wremiwska. Napastnicy rozpoczynają ofensywę. Bogojawlenka, Urożany i Równopol również zostały trafione przez samoloty wroga. W rejonach Guliajpil i Orichiw nie odnotowano dziś żadnych działań okupacyjnych. Nasze siły i obszary cywilne były celem ataków artylerii i lotnictwa wroga. Atak wroga w kierunku Dniepru został odparty przez nasze wojska. Wzdłuż całej linii frontu i za nią siły ukraińskie osłabiają wroga. Przejdźmy do kolejnej wiadomości. Jak donosi The Barents Observer, wzdłuż granicy Norwegii z Rosją wykryto ślady radioaktywnego cezu sto trzydzieści siedem. W drugim tygodniu września ślady radioaktywne zostały zmierzone w filtrach w obszarach Wiksjofiel i Svanhovd, ale źródło tej radioaktywności nie zostało jeszcze ustalone. C E S sto trzydzieści siedem jest izotopem promieniotwórczym, który jest często kojarzony z wypadkami jądrowymi lub testami, więc pomiary w tym obszarze mogą budzić poważne obawy dotyczące środowiska i bezpieczeństwa jądrowego. Odkrycia te wskazują na sytuację, która wymaga dalszych badań i analiz. Przejdźmy do kolejnej wiadomości. Marynarka wojenna A F U przeprowadziła atak rakietowy na ważne składy amunicji wykryte przez wywiad w pobliżu tymczasowo okupowanego Mariupola. Zniszczono zarówno infrastrukturę magazynową, jak i tony amunicji. Przejdźmy do kolejnej wiadomości. Olaf Scholz spotkał się z prezydentem Zełenskim. Rozmawiali o tym, jak osiągnąć sprawiedliwy pokój. Najważniejszą rzeczą jest pozostanie razem. To jest właśnie cel naszej formuły pokoju, a nasz pierwszy szczyt pokoju był wielkim sukcesem. Teraz przygotowujemy się do drugiego. Dzięki temu solidnemu fundamentowi Ukraina i reszta Europy mogą być pewni, że ich bezpieczeństwo zostanie w pełni przywrócone. Chciałbym podziękować Niemkom za pomoc. Pracując razem, zapobiegliśmy utracie tysięcy istnień ludzkich i bez wątpienia możemy przynieść Europie więcej siły i bezpieczeństwa. Przejdźmy do następnej wiadomości. Według dowódcy jednostki specjalnej Grupa trzynastu Głównego Zarządu Wywiadowczego rozpoczęło się polowanie na rosyjskie okręty podwodne na Morzu Czarnym. Rosyjska flota czarnomorska została sparaliżowana i ukrywa się w Noworosyjsku i Gelendżiku, co oznacza, że Rosja nie dominuje już na Morzu Czarnym. Jednak drony morskie Magura V pięć nadal koncentrują się na flocie podwodnej jako potencjalnym zagrożeniu. Dotarliśmy do końca naszego wideo. Możesz rzucić super podziękowania za wsparcie. Jeśli podoba Ci się nasz film, nie zapomnij polubić mojego filmu, zasubskrybuj mój kanał w tym samym czasie i aktywuj powiadomienia. Do zobaczenia jutro.